Ulica Targowa w Tarnowie od dzisiejszego poranka jest całkowicie wyłączona z ruchu. To efekt zaplanowanych na tym odcinku robót drogowych. Wjazd na Targową i Krakowską zostanie zamknięty, a ulica Świętej Anny będzie drogą bez możliwości przejazdu od Bema do Krakowskiej. Na czas remontu wyznaczony został objazd. Ruch odbywać się będzie z ulicy Krakowskiej w prawo ulicą Urszulańską do ulicy Bema i z ulicy Nowy Świat prosto ulicą Urszulańską do ulicy Bema.
W pierwszym etapie są to prace związane z wymianą sieci wodociągowej. Tutaj nasze wodociągi już realizują to zadanie od samego, powiedzmy, końca tej ulicy. Ta, to zamknięcie jest wymagalne, potrwa to kilka dni.
W ramach remontu na ulicy Targowej wymienione zostaną krawężniki oraz nawierzchnia. Poszerzona zostanie także jezdnia. Prace potrwają do połowy września. Zbliża się coroczna akcja Zwalniam przed szkołą. Kiedy pierwszego września uczniowie powrócą do szkolnych obowiązków na terenie powiatu tarnowskiego, brzeskiego, bocheńskiego i dąbrowskiego zostanie przeprowadzona akcja mająca na celu zwrócenie uwagi kierowców na bezpieczeństwo dzieci, które po dwumiesięcznej przerwie powracają do szkoły.
Pojawiamy się wspólnie z policjantami w rejonach szkół i w tym dniu pierwszego września, jak i w następne dni promujemy bezpieczeństwo w tych, w tych miejscach. Wręczamy ulotki kierowcom z deklaracją "Zwalniam przed szkołą". Oprócz tego prowadzimy szeroką akcję promującą nasze wydarzenie, tak aby jak do największej liczby osób ona dotarła, zarówno do kierowców, jak i do pieszych i uczniów naszych szkół. Chcemy też w klasach, w szkołach przekazać dla najmłodszych uczniów kamizelki odblaskowe, tak aby zwiększyć ich bezpieczeństwo w drodze do szkoły.
Pod naszym nadzorem przynajmniej trzydzieści szkół mamy, którym obejmiemy obecnością policjantów. Nie pod każdą szkołą będą to policjanci ruchu drogowego, natomiast będą też zaangażowani dzielnicowi, tam gdzie to zagrożenie jest mniejsze. Natomiast my się skupiamy na tych szkołach i tych rejonach, gdzie przejścia dla pieszych przebiegają przez drogi wojewódzkie, przez drogi powiatowe, tam gdzie jest bardzo duże natężenie ruchu, gdzie prędkości są znaczne. To nie tylko pierwszego wrzesień, bo pierwszy wrzesień to jest nasza obecność już od pierwszych godzin. Zaplanowaliśmy sobie od godziny ósmej trzydzieści, że rozpoczniemy nasze działania pod szkołami, kiedy, kiedy dzieci, pierwsze dzieci będą przychodzić, ale później przez cały tydzień. W tym roku to nawet wychodzi trochę więcej niż tydzień, bo aż do piątku.
Kolejnego weekendu będziemy takie działania prowadzić i postaramy się być obecni w rejonie szkół w tych wszystkich dniach, no przede wszystkim w tych godzinach, kiedy młodzież rozpoczyna zajęcia i kiedy kończy.
Początek akcji o godzinie ósmej trzydzieści. Akcji patronuje posłanka Urszula Augustyn i wicemarszałek województwa małopolskiego Stanisław Sorys. Marcin Dzieński i Klaudia Buczek zostali mistrzami Polski we wspinaczce sportowej na czas w gronie seniorów. Tarnowscy zawodnicy rywalizujący na warszawskim Makaku wrócili z workiem medali.
Tarnów wypadł bardzo dobrze. Przywieźliśmy do Tarnowa trzy medale, dwa złote i jeden e, srebrny. Wśród mężczyzn e, ja wygrałem, tak, <laughs> Marcin Dzieński. Wśród kobiet e, złoto zdobyła Klaudia Buczek, drugie miejsce Anna Brożek. E, także jest to dla nas bardzo dobry wynik e, dla A Z S P W S Z Tarnów i chyba wszyscy są zadowoleni. Trzeba tutaj powiedzieć, że Mistrzostwa Polski to najważniejsze zawody w sezonie w, w, w kalendarzu krajowym. E, I oczywiście jest to dla nas taki sprawdzian przed Pucharem Świata i Mistrzostwami Świata i spisaliśmy się na medal.
Świetne wyniki w Mistrzostwach Polski to dobry symptom przed zbliżającymi się Mistrzostwami Świata w Paryżu.
W najbliższym czasie czeka nas Puchar Świata we Włoszech i najważniejsze zawody w tym roku, czyli Mistrzostwa Świata w Paryżu, do których jesteśmy bardzo, bardzo dobrze przygotowani i zobaczymy, jakie będą rezultaty. Forma się buduje tak naprawdę, to jest jeszcze miesiąc, więc, więc tak naprawdę przygotowania trwają i szlifujemy formę. Także na mistrzostwach myślę, że e, trzeba spodziewać się jeszcze lepszych czasów, jeszcze lepszego, jeszcze, jeszcze lepszego występu.
Najważniejsza tegoroczna impreza dla wspinaczy rozpocznie się czternastego września. Przed nami już ostatnie wakacyjne spotkanie z koszykówką w Tarnowie. Będzie to rywalizacja w streetballowej formule. Jak zwykle do wygrania są ciekawe nagrody. Będzie także turniej dla dziewczyn.
Od godziny jedenastej planujemy rozegrać turniej żeński, więc zapraszamy wszystkie dziewczyny grające w kosza. Natomiast finałowy turniej męski zaczynamy o godzinie siedemnastej. Bo było po dziesięć drużyn męskich na pierwszym i drugim turnieju. Na drugim turnieju były też goście ze Stanów Zjednoczonych, dziewczyny grały z koszykarkami ze Stanów Zjednoczonych. Myślę, że fajna, miła impreza i oby takich więcej. Będą konkursy, będą, będą właśnie dwa turnieje, męski, żeński. Mamy atrakcyjne nagrody, pływanie na wakeboardzie, gra w kręgle, nagrody rzeczowe czy pieniężne, więc jest się o co bić.
Tym razem streetballowa rywalizacja przeniesie się na Orlik przy czwartym liceum w Tarnowie Mościcach. Zapisy ruszają w sobotę od godziny jedenastej. Godzinę później start turnieju.